Cześć. Wiecie, czemu prawdzie tak ciężko jest się przebić yy, na tym świecie, podczas gdy kłamstwo może się panoszyć i całe masy w nie wierzą? Ponoć było to tak. Pewnego razu spotyka prawda kłamstwo. Kłamstwo. Taka piękna pogoda. Słońce świeci. Chodźcie, przejdziemy na spacer. Prawda. Mm. Na początku sceptycznie, ale myślisz sobie: A, faktycznie, gorąco, mogę się, mogę się z nim przejść. Idą, coraz większy upał. A tu fontanna kłamstwo do prawdy. Może się ochłodzimy trochę? Jest gorąco popatrz, taka czyściutka woda przezroczysta, klarowna prawda? Hmm. Jeżeli kłamstwo mówi, że ta woda taka czysta nie wiadomo, ale sama sprawdziła no faktycznie. Wodzie nic do zarzucenia, a upał jak cholera. Rozebrała się i wskoczyła do wody. W tym czasie kłamstwo chwyciło za ciuchy prawdy i się po prostu oddaliło. I jak już było daleko, ubrało się w te ciuchy prawdy i tak chodzi w nich do dzisiaj. Prawda, w tej fontannie, jak już się zorientowała, nie ma kłamstwa i nie ma moich ciuchów. Wyskoczyła z wody i w pogoń w nadziei, że gdzieś znajdzie kłamstwo i swoje ciuchy. A wiecie co? Ludzie w tym czasie, którzy napotykali nagą prawdę, poszła ty precz, nie będziemy patrzeć na nagą prawdę. <grym> Bluźnierstwo, czy jak to się tam na to mówi. Coś ochydnego, im bardziej pruderyjny, tym, tym mniej mógł, mógł nagą prawdę znieść. No i tak to jest do dzisiaj i było i oby nie pozostało. Puszczę Wam dzisiaj dwa króciutkie filmiki niemieckiego ministra spraw wewnętrznych Horsta Seehofera, które są już stare, dosyć stare, ale wypowiedziane w nich sentencje są warte przemyślenia. Ja Wam je przetłumaczę, a Wy sobie po prostu tak zreflektujcie, co ten facet wtedy jeszcze nie był ministrem spraw wewnętrznych. On był wtedy szefem Bawarii i już był ministrem zdrowia. Nieważne. W każdym bądź razie wysoki polityk i powiedział chyba prawdę. Dlaczego tego nie wiem? Trzymajcie się. Musimy trzymać się. Zrozumieć. Zrozumieć. Politiker mit guten Absichten, weil es heißt ja immer, Primat der Politik wird wiederhergestellt und man hat doch den Eindruck, dass die Politik enorm diesen, dieser Finanzmacht hinterherläuft und, und dass das manchmal richtig deprimierend ist. Und, und jetzt wird zwar was gemacht und morgen wird was beschlossen, aber deprimiert sie das manchmal, diese, diese Macht, die dann wieder in anderer Hand liegt und nicht in der demokratisch gewählten Macht? Ja. Ich habe die Sendung sehr viel gelesen, weil ich gedacht habe, ich will jetzt mal nichts glauben, sondern ich möchte es wissen. Und dann versuche ich zu wissen und dann entdecke ich für jedes meiner Vorurteile, gibt es irgendeinen Professor, der es bestätigt. Ja. Also am Ende muss ich wieder entscheiden, wem von den Vöcheln soll ich glauben. Und Ihnen geht es ja eigentlich auch nicht besser, Sie können auch nicht alles wissen. Wie entscheiden Sie denn, wem Sie was glauben? Ich äh, versuche nach dem logischen Menschenverstand zu entscheiden, denn es ist so, wie Sie sagen, diejenigen, die entscheiden haben, sind nicht gewählt. Und diejenigen, die gewählt werden, haben nichts zu entscheiden. Viel Geld. In Deutschland ist die Positivliste sowie dieser Entwurf 2003 immer wieder gescheitert. Warum? Das hat der ehemalige Gesundheitsminister Horst Seehofer erfahren müssen. Heute gibt er erstmals zu, der Druck der Pharmalobby war zu groß. Heißt das denn, dass ähm, die Lobby wirklich so stark war, dann die Pharmalobby gegen die Politik und sie quasi dann da zurückziehen mussten? Ja, das ist so seit äh, 30 Jahren bis zur Stunde, dass äh, sinnvolle strukturelle Veränderungen auch im Sinne von mehr sozialer Marktwirtschaft im deutschen Gesundheitswesen nicht möglich sind wegen des Widerstandes äh, der Lobbyverbände. Seehofers Staatssekretär Baldur Wagner hat seinerzeit dem Chef des Bundesverbandes der Pharmazeutischen Industrie Hans-Rüdiger Vogel Sogar ein geschreddertes Exemplar der Positivliste überreicht. Die Pharma-Lobby setzte sich durch mit massivem Druck. Ich kann Ihnen nur beschreiben, dass es so ist und dass es so abläuft und zwar sehr wirksam. Aber es kann ja nicht sein, dass, Sie, dass die Industrie stärker ist als die Politik. Also letzten Endes muss es doch heißen, die Politik muss sagen, nein, so geht es nicht. Ja, ich kann Ihnen nicht widersprechen. Die Positivliste gescheitert. Zu teure oder nutzlose Medikamente müssen von den Kassen bezahlt werden, weil es die Pharmalobby so wünscht.